Czy nie był pan troszeczkę, panie prezydencie, rozczarowany właśnie tym, że no tak silny kandydat nie zebrał 2000 głosów?
To jest problem, który jest dostrzegalny w całej Polsce, dla naszego ruchu, ale nie tylko dla naszego ruchu. Że na podstawie doświadczeń z wcześniejszych wyborów wydawało się, że zebranie 22 tysięcy podpisów nie powinno stanowić, że to nie jest wielkie, wielkie, wielkie wyzwanie. No i po prostu ci, którzy się zabrali zbyt późno i zbyt małym zapałem do tego przedsięwzięcia, przekonali się, że w tym roku to, jeśli mogę powiedzieć tak jak mój syn mawia, trochę inaczej chodzi. Wyborcy dużo większą wagę przywiązują do swojego podpisu i co jest bardzo ciekawe, i to bardzo mocno chciałem podkreślić, że wyborcy wiedzą, że ich podpis waży, a są też niechętnie nastawieni do popierania polityki jako tak. Chcę podkreślić dwie bardzo ważne rzeczy. Zbyszek zebrał 6 tysięcy ile?
6375 podpisów plus 92 podpisy nieważne.
To jest jeden z najlepszych wyników w Polsce. Naprawdę. Prawda? A drugą rzecz, którą bardzo mocno chcę podkreślić, i tu jest wielki apel do mediów, żebyście Państwo jak najszerzej informowali o wyborach.